Dzień dobry, dzień dobry, przed nami przedostatni dzień wyzwania, czyli dzień szósty. Wybaczcie mój wygląd, ale pracuję nad trenerem wymowy do późna w nocy. Zostały mi już ostatnie lekcje, także no, nie wyglądam najlepiej, ale nie o to chodzi. Dzisiaj analizujemy to oto słowo. W jaki sposób przeczytalibyście ten wyraz? Wymówimy ten wyraz w następujący sposób. Perdón. Perdón. Tutaj w tym wyrazie mamy literkę D, której nie ma w języku polskim. Jest to dźwięk tak zwany aproximante, czyli to znaczy, że nie zostaje przerwany przepływ powietrza przy wymowie tej literki. I teraz uwaga! Każdy Hiszpan może ten dźwięk wypowiadać inaczej. I to już nie chodzi o region. <laughs> Po prostu tak jest. Ja Wam podam taki przykład. Kolega Jose jest z tego samego osiedla, z Malagi, i wymawia ten dźwięk zupełnie inaczej niż Jose. Także tutaj, nie wiem, mają wpływ na to różne czynniki, aparat mowy. Niektórzy Hiszpanie mogą, tak jak Jose, kłaść większy nacisk, mogą po prostu domykać tą literkę, a inne osoby, jak na przykład moja była babka z fonetyki, mogą nie domykać tego dźwięku i robić takie pijane D. Także o tym musicie pamiętać przy nauce tego dźwięku, musicie być otwarci na to, że Hiszpanie w różny sposób mogą ten dźwięk wymawiać. To niedomknięte D występuje w większości przypadków, czyli w większości przypadków właśnie mamy ten dźwięk. Ten polski dźwięk, tego polskiego D mamy rzadziej, tylko w kilku przypadkach. Także jest to kwestia wyćwiczenia swojego aparatu mowy, ale też bycia otwartym na to, że każdy Hiszpan może inaczej wypowiadać ten dźwięk, żeby nie dostać obsesji, tak jak ja kiedyś dostałam, bo wydawało mi się właśnie, że kurde, który Hiszpan wymówi to najpoprawniej? Tak naprawdę żaden. Nie ma tutaj jednej poprawnej wymowy. Niektórzy, tak jak powiedziałam, mogą po prostu domykać to D, a inni robić takie bardziej niedomknięte D. No dobra, moi drodzy, to by było wszystko na dzisiaj i widzimy się jutro w ostatnim dniu wyzwania. Buziaki! Pa!